Partnerem kanału Prosto o Inwestowaniu jest polski broker XTB, posiadający w swojej ofercie konto IKE, z którego sam korzystam do inwestycji w akcje z giełdy papierów wartościowych. Odroczony podatek od zysków kapitałowych, dywidendy, które wpływają na rachunek IKE w całości oraz brak prowizji od transakcji do 100 000 euro obrotu miesięcznie sprawiają, że ta oferta jest moim zdaniem godna polecenia. Jeżeli nie posiadasz jeszcze konta IKE, a chciałbyś takie założyć, link do strony XTB zostawiam Ci w opisie tego nagrania. Witajcie w drugim nagraniu roku 2025. Mam nadzieję, że będzie on jeszcze lepszy niż ten miniony. W dzisiejszym odcinku chciałbym przyjrzeć się podsumowaniu roku 2024 w perspektywie moich inwestycji. Zacznę od wyników szerokiego rynku, żeby pokazać, z czym mierzyłem się przez cały 2024 rok. Następnie przeanalizujemy dwa portfele, które prowadziłem na łamach tego kanału. Mam na myśli tutaj mały portfel inwestycyjny i to doświadczenie ze spółkami wzrostowymi. To wszystko odbywało się na koncie w XTB oraz ten drugi główny portfel inwestycyjny prowadzony u brokera LYNX. Zestawimy ze sobą wszystkie transakcje, podzielę się wynikami, dywidendami, jakie otrzymałem, opowiem o błędach, które popełniłem oraz o tym, co muszę poprawić w moim podejściu do inwestowania. Na koniec zastanowię się, czy jestem zadowolony z moich wyników inwestycyjnych w 2024 roku. Zapraszam Was do oglądania i zachęcam do zostawienia subskrypcji, jeśli interesuje Was oczywiście tematyka inwestycji. Zanim przejdziemy do dzisiejszej prezentacji, na początek oczywiście disclaimer. Nie jestem doradcą finansowym, a odcinek nie stanowi rekomendacji inwestycyjnej. W swoich opiniach mogę się mylić, także nie kopiujcie moich ruchów na rynku. Na początek wyniki indeksów za ubiegły rok. Legendy brakuje, także opowiem krótko o tym, co widzimy na ekranie. Są to dwa indeksy S&P 500 i mWIG 40. Obydwa te indeksy stanowią benchmarki dla moich inwestycji. One są ujęte w formie total return, czyli biorą pod uwagę zwrócone dywidendy wypłacane przez spółki wchodzące w skład tego indeksu. I tak, w ubiegłym roku bardziej zadowoleni byli inwestorzy właśnie tacy jak ja, czyli posiadający aktywa na rynku amerykańskim. Tutaj S&P 500 wypracowało zysk w wysokości 24,5%. Polska giełda pomimo początku dobrego roku tutaj na indeksie mWIG 40, czyli tych średnich spółkach, w drugiej części roku wyniki były nieco gorsze, rynek dryfował na południe, mieliśmy spadki, brak siły na tym rynku. Ostatecznie skończyło się około 10,5% na plusie. To jest odniesienie mojego portfela, moich transakcji, do których ja się porównuję, oceniając poprzedni rok. Przechodząc dalej, wspominałem, że prowadziłem na łamach tego kanału mały portfel inwestycyjny. To było takie doświadczenie dotyczące wzrostowych spółek, ponieważ zmienił się charakter moich inwestycji. Robiłem to przez około 7 miesięcy, starając się na zasadzie stock pickingu dobierać aktywa przecenione w dobrej jakości, które podsuwał po prostu rynek. Oto wyniki. Udało mi się uzyskać całkiem fajny wynik na tym portfelu. Natomiast w listopadzie, na początku grudnia zdecydowałem się już przygotowywać moje inwestycje na ten rok. Zsumowałem te portfele razem, przebudowałem mały portfel inwestycyjny, który oczywiście powstał w momencie otwarcia rachunku w XTB. Zdecydowałem się na to, by obniżyć prowizję generalnie od transakcji, by inwestować taniej na koncie LYNX. Te prowizje są zdecydowanie wyższe, stąd właśnie taka decyzja. Niemniej jednak właśnie na koniec roku zdecydowałem się to wszystko ujednolicić, sumować do jednego portfela akcji amerykańskich. Gdybym ten portfel prowadził do dziś, wynik tej inwestycji to około 2,5 tysiąca zysku netto przez 8 miesięcy inwestycji. Tyle udało mi się wypracować, kupując akcje na rynku amerykańskim. A oto już aktywa zgromadzone na koncie w XTB, tym zdecydowanie mniejszym rachunku. Oto zestawienie tej części portfela, stanowiącej oczywiście część większej całości, stąd ekspozycja tak znaczna na rejtach. Tutaj dywersyfikacja mnie nie obchodzi, ponieważ patrzę na to całe zestawienie pod kątem całości inwestycji na rynku amerykańskim. To, o czym chciałbym jeszcze wspomnieć, to te 2,5 tysiąca złotych, które wypracowałem przez 8 miesięcy inwestycji. Po pierwsze, nie dysponowałem w tym czasie kwotą 15,5 tysiąca złotych na tym rachunku. To jest wynik oszczędzania sumiennego stałej kwoty około 2000 złotych wpłacanej w każdym miesiącu i wynik, który nominalnie stanowi 16%, nie odnosi się do całego roku i do całej kwoty. Ja jestem zadowolony tutaj z wyniku, jaki osiągnąłem na tym rachunku. A oto już pojedyncze transakcje. Ja tak to przedstawię. To jest Zestawienie, które pochodzi z konta w XTB. Konto w XTB na początku prowadziłem w złotówce, ponieważ brałem pod uwagę inwestycje także na innych giełdach niż polska i amerykańska, natomiast ostatecznie zdecydowałem się na ruchy transakcyjne jedynie w Ameryce. Tutaj te początkowe transakcje, transakcji przez cały 2024 rok przeprowadziłem na koncie w złotówce 6. Udało mi się uzyskać wynik 1184 zł. Średnio na transakcję daje to 197 zł. Oto walory, jakimi handlowałem na tym koncie oraz to, jak przebiegało to wszystko w czasie. Przez długą część roku gromadziłem po prostu aktywa, natomiast pod koniec roku zdecydowałem się na ruchy takie przygotowujące ten portfel już właśnie do roku 2025. Tak wygląda wynik transakcyjny na przestrzeni czasu tych kilku miesięcy, przez które posiadałem konto właśnie w XTB. Jeżeli chodzi o subkonto, bo w pewnym momencie zdecydowałem się otworzyć także subkonto. Tutaj handlowałem już nieco częściej, w momencie gdy ten rynek amerykański podsuwał istotnie jakieś możliwości transakcyjne, starałem się być dosyć aktywny i tutaj także 6 transakcji, łączny wypracowany zysk 354 dolary, średnio na transakcję niecałe 60 dolarów. Takimi walorami handlowałem, o czym oczywiście opowiadałem na łamach tego kanału. Jeżeli chcielibyście wrócić do tych nagrań, wszystko jest w odcinkach z każdego miesiąca, które były po prostu relacjonowane. Krótkie podsumowanie, po 6 transakcji na każdym tak naprawdę koncie, na obydwu kontach wypracowany bardzo podobny nominalny zysk. To generalnie bardzo mnie cieszy. Ta cała przebudowa związana z kontem XTB pozwoliła przygotować, tak jak wspomniałem, portfel na rok 2025. Oto jego zestawienie, skład oraz wartości nominalne, z jakimi wchodziłem w rok 2025. Przejdźmy już teraz do konta u brokera LYNX. Oto wartość tak naprawdę aktywów na przestrzeni zeszłego roku i co my tutaj widzimy? Początek roku to transakcje depozytowe z mojej strony. Przenosiłem aktywa z giełdy papierów wartościowych na rynek amerykański. Tutaj widzicie, jak często miały miejsce dopłaty do tego rachunku, natomiast dalsza część roku to już transformacja tak naprawdę mojej strategii inwestycyjnej, przejście ze spółek dywidendowych w kierunku spółek wzrostowych. Zaprzestałem dopłat do tego rachunku i tak naprawdę druga połowa roku to już efekt dobrych inwestycji w spółki wzrostowe. Zaczynałem z niecałymi 150 tysiącami złotych na rachunku. Rok zakończyłem z aktywami w wysokości niecałe 250 tysięcy. O tym dokładnie opowiem przy okazji kolejnych slajdów. Łączne zestawienie, jeżeli chodzi o wynik, jaki uzyskałem na koncie LYNX. Zysk rzędu niecałych 31% bije wynik indeksu S&P 500 Total Return, co niesamowicie mnie cieszy. Co widzimy w tym zestawieniu? Maksymalne obsunięcie na moim rachunku to było 7,1%. Uważam, że niewiele, natomiast pamiętajmy, że zadziało się to na rynku mocno wzrostowym. Straty odrabiałem z maksymalnej pozycji 12 dni. Tak jak wspomniałem przy okazji poprzedniego slajdu, macie tutaj wartość rachunku, z jaką zaczynałem, 144 750 zł. W tym czasie dopłaciłem na ten rachunek 46,5 tysiąca złotych i zakończyłem rok kwotą 248 300. Nominalny taki zysk na tym rachunku 31% cieszy. Stopa zwrotu w czasie na koncie LYNX, procentowo jak to się odbywało, przebiegało to wszystko tak. Początek roku i tutaj sporo spółek dywidendowych na tym rachunku, jak widać wybranych chyba całkiem nieźle, ponieważ mimo spółek wypłacających dosyć wysokie czasami dywidendy udawało się uzyskiwać na tym rachunku pozytywną stopę zwrotu. Natomiast w momencie, gdy ta transformacja już istotnie zaszła i na rachunku pojawiły się spółki wzrostowe, widzimy tutaj wystrzał, jeżeli chodzi o zwrot z tego portfela, sięgający w rekordowym czasie, myślę, że około 36-37%. Kończy się to wszystko 31% na plusie. Ja jestem z tego wyniku dumny, bardzo zadowolony. Gdybym na początku 2024 roku mógł wziąć taki wynik w ciemno, z pewnością bym to zrobił, nie zważając oczywiście na to, jak zachowuje się szeroki rynek, giełda amerykańska. 31% to jest to, co ja bardzo chciałbym oglądać, tak naprawdę niezależnie od tego, co się dzieje na rynku. A oto już zestawienie poszczególnych dni i maksymalne obsunięcia, które czasami jedynie przekraczały lekko ponad 2% na tym rachunku.
To, co rzuca się w oczy, to tutaj ten dzień prawie 6% na plusie, jeżeli chodzi o ten rachunek. To są oczywiście wybory amerykańskie i euforia na giełdzie. Tutaj moje walory także strzeliły bardzo mocno w górę. Zwyżka tak naprawdę w tym dniu o kilkanaście tysięcy złotych na tym rachunku. Bardzo mile wspominam wybory w Stanach Zjednoczonych z perspektywy czasu. Jeżeli chodzi o alokację środków na koncie LYNX, jestem typem inwestora, który nie potrafi zbyt długo wysiedzieć z gotówką na rachunku. Ja generalnie transakcji staram się dokonywać wtedy, gdy widzę potencjalne miejsce, gdzie ten kapitał mógłbym z powrotem zainwestować. Gotówka nie bardzo mnie interesuje, stąd właśnie taka alokacja środków, tutaj właśnie zielonym kolorem zaznaczone akcje, jaką część portfela stanowiły właśnie te walory, jeżeli chodzi o rachunek. Tutaj niebieski kolor, czyli gotówka na rachunku pojawia się bardzo rzadko. Jeżeli chodzi o opcje, ja opcjami nie handluję, jedynie akcje. Chciałem to generalnie pokazać, jak zmieniała się wartość tego portfela, ale odnosząc się tak naprawdę do rodzaju instrumentów, jakie gromadziłem w czasie na tym rachunku. Przejdźmy dalej. Statystyki tego portfela. Tutaj warto zwrócić uwagę na pewne wielkości. 5488 86 zł, tyle dywidend wpłynęło na ten rachunek. To nie jest oczywiście całość dywidend, jakie otrzymałem w zeszłym roku, natomiast tutaj jeżeli chodzi o konto LYNX, taka wielkość ma miejsce. To jest ponad 1000 dolarów, rekordowy wynik, jeżeli chodzi o moje aktywa i tutaj warto to po prostu odnotować. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, przed którą chciałbym po prostu przestrzec i jak ja zobaczyłem ten wynik, tak stwierdziłem, że muszę coś z tym zrobić. 1920 zł, tyle pochłonęły prowizje za cały 2024 rok, jeżeli chodzi o brokera LYNX. Tyle dałem na sobie zarobić. Oczywiście ta kwota jest dosyć wysoka, ponieważ miała miejsce w moim portfelu ta transformacja, o której wspominałem, przenoszenie aktywów to raz. Dodatkowo wiązało się to oczywiście z przewalutowaniem oraz transakcjami zbycia i zakupu nowych akcji spółek wzrostowych, czasami realizacją zysku, o tym opowiem przy okazji następnych slajdów, natomiast nominalnie ta kwota dla mnie jest ogromna i stąd decyzja o zmianie sposobu inwestycji i otwarciu rachunków u brokera, partnera tego kanału w XTB. Uważam, że rok 2025 będzie zdecydowanie lepszy pod tym kątem. Chciałem to po prostu pokazać, co zrobiłem przez 2024 rok, bo akurat z tej wielkości dumny nie jestem. A oto już zestawienie transakcji i ich nominalnego wyniku. 19 transakcji kończyło się zyskiem, 5 transakcji nominalną stratą. W ujęciu tak naprawdę nominalnego zysku bądź straty widzimy, że 98% wyniku to zysk, 2% to strata. Jeżeli chodzi o wyniki nominalne, większość transakcji wynikała właśnie z transformacji i to są niewielkie zyski nominalne na transakcjach. Tutaj te transakcje osiągające nieco wyższe wartości to tak naprawdę realizacja zysków na niektórych walorach. Chciałem to pokazać przy okazji tego slajdu, bo myślę, że warto rzucić na to okiem. Jeżeli chodzi o zestawienie całości transakcji z rynku amerykańskiego, to tak to wszystko wygląda. Nominalnie udawało się uzyskać w większości przypadków zysk, nawet w momencie, gdy pozbywałem się tutaj w tym czasie spółek dywidendowych. Część tych podmiotów nabywana oczywiście nie w 2024 roku, tylko nieco wcześniej. Czasami te pozycje dosyć spore i mimo że procentowo nie były to duże wartości, to jednak nominalnie całkiem spory zysk dopisany do tego rachunku, co wiąże się oczywiście z koniecznością opłacenia podatku. Jak na dłoni widzimy moment, w którym zacząłem realizować zyski tutaj w części konta w XTB w małym portfelu inwestycyjnym. Zacząłem sprzedawać niektóre akcje wzrostowe, na których udało mi się uzyskać zadowalający zysk, bądź po prostu sytuacja w firmie poszła w złą moim zdaniem stronę i ja chciałem z tymi akcjami się po prostu rozstać. Transakcji łącznie tyle, uważam, że zbyt dużo i nad tym też muszę popracować w tym roku. Jeżeli chodzi o wynik netto każdej z transakcji, 5 razy kończyło się to nominalną stratą na cenie akcji. Natomiast uwzględniając dywidendę, tylko 2 razy ponosiłem stratę. W przypadku Realty Income praktycznie ten wynik okazał się zerowy. Największa strata na WP Carey tutaj niecałe 5%, natomiast pamiętajmy, że rynek był mocno wzrostowy i to właśnie efekt takiego rynku. Transakcji, tak jak wspomniałem wcześniej, dużo, nad tym muszę popracować. Wynik przed opłaceniem podatku brutto to około 32% zysku.
Tym chciałbym podsumować zeszły rok. Bardzo cieszę się, że otworzyłem konto w XTB i inwestuję właśnie za pośrednictwem tego brokera na giełdzie amerykańskiej, ponieważ oznacza to dla mnie niskie koszty transakcji. Tak jak wspominałem tutaj przy okazji omówienia tabelki, wiele z nich było zyskownych, poprawnych z mojej strony. Widzimy tutaj tym zielonym kolorem oznaczyłem moment, gdy ja sprzedałem swoje akcje i w tym momencie cena jest niższa niż w momencie, gdy akcji się pozbywałem. Dominuje tutaj zielony kolor, jeżeli chodzi o tą część tabelki i to akurat mnie cieszy. Oznacza to, że przynajmniej w krótkim terminie dokonywałem dobrych decyzji o sprzedaży tych akcji. To, o czym warto oczywiście wspomnieć, natomiast ja nie będę tutaj podrzucał konta IKE i jego wyniku, ponieważ tak naprawdę końcóweczka roku tam zgromadzonych jest niecałe 4000 zł i nie warto o tym wspominać, o wyniku nominalnym. Natomiast oczywiście warto to odnotować, że zacząłem inwestować na koncie IKE. Zrównałem tak naprawdę wysokości wpłat na rynek amerykański na konto IKE, gdzie inwestuję w akcje z giełdy papierów wartościowych i tutaj po 1500 zł wędruję w każdym miesiącu na te rachunki. To jest, uważam, bardzo pozytywna zmiana w moich inwestycjach. Zmieniłem strategię inwestycyjną, pozbyłem się większości takich ciułających środki spółek dywidendowych na rzecz spółek, które mają perspektywę wzrostu w długim terminie. Niektóre są to spółki wzrostowe, ale nieco bardziej defensywne, inne nieco bardziej agresywne. Zdobyłem w 2024 roku w związku z tym sporo doświadczenia, a tym, z czego bardzo się cieszę, to fakt, że przygotowałem moim przynajmniej zdaniem portfel na rok 2025. Nie posiadam w nich żadnych inwestycji, w których muszę bądź chcę zrealizować stratę, ale nie chcę tego jakby robić i przyznawać się do nietrafionych inwestycji. Ten portfel jest czysty od takich decyzji. Wchodzę tak naprawdę z przygotowanym zestawem akcji w 2025 rok. To, z czego nie jestem oczywiście dumny i podjąłem oczywiście kroki, żeby to się nie powtórzyło, to 1920 zł prowizji, nie licząc oczywiście niektórych przewalutowań, jeżeli chodzi o XTB, bo tutaj także należy to dopisać do kosztów transakcyjnych. Bardzo mocno postaram się popracować w tej kwestii, ponieważ ta kwota jest po prostu za duża, można było to zrobić nieco lepiej. Spółki wzrostowe wiążą się oczywiście z koniecznością opłacenia podatku.
I to jest słaba strona inwestycji, akurat moim zdaniem, jeżeli chodzi o spółki wzrostowe. Tutaj zwracam honor ludziom, którzy inwestują dywidendowo. Rzeczywiście wynik nominalny uzyskujemy tutaj może nieco niższy, natomiast kapitał napływa i to także oczywiście ma swoją dobrą stronę. To, z czego nie jestem także dumny, to fakt gmerania zbytniego przy tym portfelu. Tych transakcji było w 2024 roku po prostu za dużo. Jeżeli chodzi o sprzedaż, chciałbym przynajmniej o połowę to ograniczyć. Rozumiem, że czasami trzeba dokonywać jakichś zmian w portfelu, kierunek myślowy się zmienia. W spółkach także dochodzi do różnego rodzaju wydarzeń, spółki dobrze się rozwijają, dowożą wyniki, a czasami te perspektywy się pogarszają i trzeba coś z tym zrobić, by zmienić kształt swojego portfela, natomiast tego jest po prostu za dużo. Podsumowując 2025 rok, chciałbym wspomnieć w pozytywnym kontekście dla mnie oczywiście o wzroście kanału. Jest Was coraz więcej ludzi, którzy wracają na moje nagrania, prawie 2000 subskrypcji, za co bardzo dziękuję. Faktem, który chciałbym odnotować, jest rozpoczęcie współpracy z XTB w drugiej połowie roku. To daje mi generalnie wraz z wpływami z kanału pozytywny zastrzyk finansowy, dający oczywiście motywację oraz, nie da się ukryć, jakieś niewielkie źródło dochodu. To, z czego jestem bardzo zadowolony, to fakt nawiązania kontaktu z autorem kanału Analizy Fundamentalne spółek, tutaj akurat z USA. Bardzo cenię sobie za wiedzę tego człowieka, da się bardzo fajnie z nim pogadać na różne tematy inwestycyjne i uważam, że to jest największy plus akurat minionego roku, może nie do końca związany z transakcjami czy inwestowaniem środków, natomiast myślę, że w dłuższej perspektywie będzie to miało bardzo pozytywny wpływ na moje wyniki po prostu finansowe. Tyle w dzisiejszym nagraniu. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na inne publikacje na łamach mojego kanału. Pora kończyć dzisiejszy materiał. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, zostaw subskrypcję. Na dziś to wszystko. Trzymaj się. Cześć.